W dalszym ciągu z kolegą Adamem poszukujemy punktu kontrolnego, który nie zdążył dojechać na, na czas w miejsce, gdzie powinien być. Bo jest pierwszy i nie może sobie pieczątki. Bo nie, nie ma kto mu jej wbić, bo strażacy nie przyjechali. Tutaj jest piesio z lewej, piesio, dwa piesie, kałuża i Adam, który się zgubił. Coś to Audi tych, tych strażaków chyba się nie, <laughs> nie daje rady na nich.
Ja bym się nie dziwił, jakby to w ogóle nie było to punktu kontrolnego.
Nie no, powinien być tam niby jakiś. I co, ni nic nie ma?
No?
Kurde no.
A miałem w komórce telefon od kolesia, a zostawiłem.
Komórkę?
Jest numer telefonu, macie chłopaki?
Ja mam telefon, tu już nawet dzwonił z tego mojego telefonu tutaj gość jeden tam do nich.
Mijał już ciebie?
Yy, co?
Nie, taki koleś tam przebił opony.
Taki koleś tam, co przebił opony. Ten rozdół też przegapiłeś chyba, nie? Czy to tam gdzieś jest, no?
Nie, nie, nie. Yy, sześćset sześć, nie? sześćset sześć, dwa sześć sześć, dwa sześć sześć, trzy, zero.
zero zero jeden.
I połącz, tak? A gdzie to jest?
Połącz tak. No, znaczy na, na ekranie naciśnij. Będziesz w telewizji.
Nie, nie, to nie.
Odpowiedź kolesia, co pan tak szybko jeździ?
<laughs> Zwolnij pan, bo...
Ja nic nie słychać. Niedostępny abonent.
Spróbuj jeszcze raz.
Jeszcze ten drugi, sześćset osiem.
Znaczy nie, to nie, bo ten drugi jest alarmowy. Spróbuj po prostu jeszcze raz do tego zadzwonić. Może coś się nie...
No alarmowy zadzwoń, nie?
Ale alarmowy też może być.
Nie pykło.
To jest to samo.
Powiedz, że nie.
zero sześćset osiem Bartek.
Mm, nie, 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 nie. Moment, moment.
sześćset osiem.
Alarm, alarm dojechałem wcześniej niż wy.
Alarm, tak, alarm, alarm.
Ale cyry.
No gdzieś tu tymi lasami, kurde, muszą jechać w takim razie gdzieś tam tym, tym, że...
No. E, Bartek.
It's not unavailable. Please try again later.
E, Bartek, zadzwoń jeszcze na ten drugi. Ten y, sześćset osiem.
Alarmowy, dobra, czekaj, sześćset osiem
Co się pan, od razu, od razu, co się panu stało? Żyje pan?
sześć sześć siedem.
sześć sześć siedem
Ale cyry.
siedem siedem pięć.
Halo.
Czekaj, więcej.
Pokaż pie...
Zadzwoń i ukryj I D. I masz ty z nimi gadaj. Tam już chyba następny ktoś przyjechał.
Nie, chyba nie, bo no wyjechał chyba sam.
Teraz dzwoni?
Nie, nie.
Nic nie ma. Nie wjechali w ten las.
Też nie działa?
No.
Kurde. Moment, czekaj, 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 spróbujemy.
Gdzie masz tam pieczątkę? Tak z ciekawości.
No mam tu już dwie. Jeszcze.
Aha.
Jeszcze raz, czekaj, sześćset osiem. Ten numer drugi, sześćset osiem, sześć sześć siedem, siedem siedem pięć.
Brak.
Ale patrzę, ile już tu stoimy i nikogo nie ma.
No.
Chyba ktoś jedzie, chociaż nie.
O, teraz dzwoni, Adam, masz. Ten alarmowy.
Dzień dobry. Ja jestem w Dąbrowicy i żadnego punktu kontrolnego, proszę pana, nie mijałem. Tak, Rosów już mam pieczątkę i tak już stoję dziesięć minut w Dąbrowicy, bo żadnego punktu kontrolnego nie ma. Tak, na dwadzieścia. A, już zjeżdża, dobrze. Okej, dziękuję. Dobrze. Jadę.
Że co, dopiero jadę?
Nie dojechali, bo oni jechali trochę dalej. Dobra, no to jedziemy.
No to na razie jedź, my będziemy jechać tu. Dobra.
O matko kochana.
Zajebiste.
Ciekaw jestem właśnie relacji.
Stoję dziesięć minut w Dąbrowicy, nie ma żadnego punktu. Świetne.
Jestem ciekaw relacji sztafety. Mówię, że chyba napiszę do nich maila i opiszę, <laughs> co, co tu się dzieje.
Opisz, bo to jest kurde.
Będę miał satysfakcję z zobaczenia tego w gazecie.
Tak, satysfakcja.
<laughs> O matko.
Kurde, nie no, nie wytrzymamy tego tempa chyba.
Widzisz, patrzę, dalibyśmy radę na dwadzieścia. Byśmy przyjechali dru drudzy.
No, chyba z Adamem byśmy przyjechali razem.
Chyba jakbyśmy się utrzymali na, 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 na bluzę.
No. Kurde. A D sześćdziesiąt się tak kiepsko do Adama zbliżam raczej.
To gdzie ma być ten punkt kontrolny?
Tam przy skrzyżowaniu powinien być. Tam przy tej drodze, wiesz, z boku, co tam odchodziła.
No to pozwolili Adamowi jechać dalej, czy nie?
No chyba tak, zameldował się tam do nich i...
O matko.
No, Adam jedzie, Adam pruje.
czterdzieści.
czterdzieści.
O matko.
Nie ma to tamto. Dobrze ciągnie. Cokolwiek by to miało znaczyć. czterdzieści, no panowie.
Ale to ubranie to będzie miał fantastyczne.
No mama go prześwięci w domu nieźle chyba, jak zobaczę.
A gdzie byłeś? A nigdzie, nigdzie, nigdzie.
A wygrałem znowu coś tam.
O, to, a ubranie?
Ale ubranie, no nie, no to...